Raytheon zademonstrował egzoszkielet drugiej generacji X O S dwa. Według twórców egzoszkielet X O S dwa zmienia zwykłego żołnierza w Supermana, obdarzając go wyjątkowymi supermocami. Kombinezon znacznie przyspiesza i upraszcza działania żołnierzy. Oznacza to, że jeden żołnierz w egzoszkielecie może wykonać zadanie zamiast co najmniej dwóch lub trzech żołnierzy bez niego. Egzoszkielet jest bardzo mobilny i nie krępuje ruchów człowieka. Można w nim z łatwością grać w piłkę nożną, wspinać się po schodach, można go wyposażyć w dodatkowy pancerz i broń, które wcześniej były instalowane tylko na lekko opancerzonych pojazdach. Jedyną wadą jest zasilanie z akumulatora litowo-jonowego, którego praca wystarcza na razie tylko na cztery godziny pracy, a to nie wystarcza do marszu lub prawdziwej walki. Rozwój egzoszkieletów i robotów jest aktywnie prowadzony na całym świecie i w niedalekiej przyszłości znacznie ułatwią one naszą aktywność fizyczną i znacznie rozszerzą nasze możliwości. Możemy mieć tylko nadzieję, że naukowcy nie będą długo zwlekać z ich rozwojem. Rosyjska korporacja państwowa Rostec zademonstrowała niezwykły kombinezon ochronny, który może wytrzymać nawet eksplozję amunicji. W takim kombinezonie nie jest straszne przejście nawet przez pole minowe i nie jest to tylko założenie. Wiktoria Kolesnikowa, pracownik grupy testowej Centralnego Instytutu Badawczego Inżynierii Mechanicznej, przeszła przez eksplozję i ogień niczym Terminator, przez najeżony pułapkami obszar wysypiska śmieci i przeżyła bez szwanku. Podczas dokładnej kontroli medycznej po eksperymencie nie stwierdzono u niej żadnych obrażeń. Poza tym, że była trochę brudna. Niestety, nie udało się dowiedzieć, jakiego rodzaju eksplozję może wytrzymać to opracowanie, ale być może informacje te są niejawne. Odporny na eksplozję kombinezon opracowany przez Rostec wkrótce wejdzie do służby w rosyjskim Ministerstwie Obrony. Przed nami projekt południowo-koreańskiej firmy Hankook Mirai Technology, specjalizującej się w robotyce, o nazwie Method dwa. Mechrobot Method dwa waży około jednej i pół tony, a jego wysokość wynosi prawie cztery metry. Każde ramię ma masę sto trzydzieści kilogramów.
Firma twierdzi, że wydała około dwustu milionów dolarów na stworzenie tego robota. Method dwa został stworzony przy udziale Witalija Bułgarowa, specjalisty od efektów wizualnych zaproszonego z Hollywood, który brał udział w tworzeniu robotów do filmów Transformers, Robocop, Terminator. Twórcy twierdzą, że Method dwa powinien pomóc w pracy w niebezpiecznych warunkach, w których człowiek nie może być bez ochrony. W przyszłości takie roboty mogą być wykorzystywane w produkcji, załadunku, rozładunku i operacjach wojskowych. Takie roboty widziały miliony ludzi w filmach science fiction. Prace nad robotem nie zostały jeszcze zakończone. Twórcy będą musieli rozwiązać szereg problemów związanych z jego równowagą i systemami zasilania. W Rosji Aleksej Lediukow, student Wydziału Systemów Sterowania i Robotyki na Uniwersytecie I T M O, stworzył egzoszkielet, który w przyszłości będzie w stanie podnieść do osiemdziesięciu kilogramów. Jednocześnie sam kombinezon okazał się dość lekki. Można się w nim aktywnie poruszać, a nawet biegać. Rozwój ten jest już zainteresowany rosyjskim wojskiem. Zaczął w pełni przeprowadzać testy na poligonach wojskowych. Główna rama egzoszkieletu składa się z włókna węglowego, aluminium i stalowych tłoków. Wszystkie inne części są drukowane za pomocą drukarki trójwymiarowej. Zalety takiego egzoszkieletu są liczne. Mobilność, rozmiar i, co nie mniej ważne, koszt. Podobne roboty kosztują około sto dziesięć tysięcy dolarów. Koszt tego jest około sześć razy niższy. Już w tym roku twórcy zaprezentują nową wersję egzoszkieletu, znacznie bardziej zaawansowaną technologicznie. Ulepszony model będzie znacznie lżejszy, a jednocześnie mocniejszy. Brytyjska firma Gravity Industries kontynuuje testy kombinezonu odrzutowego. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku firma Gravity Industries przetestowała kombinezon odrzutowy podczas ćwiczeń poszukiwawczo-ratowniczych NATO w lasach Słowenii. Podczas ćwiczeń założyciel firmy Richard Browning poleciał w skafandrze odrzutowym górskim szlakiem i dostarczył osocze krwi do wąwozu żołnierzowi udającemu rannego. Jetsuit posiada pięć silników turbinowych o mocy tysiąc pięćdziesiąt koni mechanicznych i sto czterdzieści cztery funty ciągu. Jetsuit może przelecieć dystans pięciu kilometrów, co zajmuje trzy do czterech minut. Kombinezon pozwala rozwinąć prędkość do stu trzydziestu siedmiu kilometrów na godzinę i wznosi pilota na wysokość trzech i pół tysiąca metrów. Według Browninga Kombinezon nadaje się do różnych terenów. On sam latał w nim na górskim szlaku między drzewami. Założyciel Gravity Industries uważa, że ta funkcja rozwoju może być przydatna w sytuacjach awaryjnych w trudno dostępnych miejscach, górach, wąwozach i lasach. Gravity Industries wprowadziła plecak odrzutowy w dwa tysiące siedemnastym roku. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku brytyjska Royal Marines wraz z Gravity Industries przetestowała już wysiadanie personelu wojskowego z łodzi na pokład statku za pomocą plecaka odrzutowego. Kontynent afrykański również ma czym zaskoczyć światowy kompleks wojskowo-przemysłowy Katanka Technology Center of Excellence. Spółka zależna tytułowej Katanka Group zaprezentowała swoje najnowsze osiągnięcia, pojazd opancerzony i unikalne egzoszkielety bojowe. Pomimo dość niezgrabnego wyglądu i niemal całkowitego braku gładkich linii, egzoszkielet Katanka nie tylko chroni ciało strzelca, ale także pozwala mu strzelać bez dotykania broni rękami. Jednak w tym celu na plecach myśliwców zainstalowane są specjalne siłowniki, w których zamocowany jest karabin automatyczny. Przynajmniej tak twierdzą deweloperzy. A fakt, że żołnierze w egzoszkieletach poruszają się bardzo powoli, prawdopodobnie pierwsze wersje urządzenia, które nie miały czasu, aby sfinalizować, więc rozwój i wygląda tak kanciasty. Technologie egzoszkieletowe mogą zapewnić nowe możliwości siłom bojowym oraz poprawić wytrzymałość i bezpieczeństwo w środowiskach przemysłowych. Lockheed Martin kontynuuje rozwój produktów przemysłowych nowej generacji, koncentrując się na egzoszkieletach zasilanych elektrycznie. Nowy egzoszkielet dolnej części ciała Onyx firmy Lockheed Martin wykazał zdolność do zwiększania mobilności i zmniejszania zmęczenia użytkownika, zmniejszając wysiłek związany z chodzeniem i wspinaniem się. Technologia ta może dosłownie pomóc żołnierzom i osobom udzielającym pierwszej pomocy w wykonywaniu zadań podczas noszenia sprzętu potrzebnego do misji. Onyx dopasowuje się do ludzkiego ciała. Czujniki umieszczone na egzoszkielecie przekazują informacje o prędkości, kierunku i kącie ruchu do komputera pokładowego, który napędza elektromechaniczne siłowniki w kolanach. Egzoszkielet zapewnia odpowiedni moment obrotowy we właściwym czasie, aby pomóc zgiąć i wyprostować kolano. Onyx ostatecznie zmniejsza energię wymaganą do pokonywania terenu, kucania lub klękania. Korzyści te są najbardziej zauważalne podczas wchodzenia i schodzenia po schodach lub poruszania się po pochyłych powierzchniach.
Japan Ground Self-Defense Force, J G S D F, Agency for Technology and Logistics Acquisition, A T L A, opublikowała film przedstawiający prototyp badawczy o nazwie High Mobility Powered Exoskeleton. Ten japoński egzoszkielet wojskowy to urządzenie zasilane z biodra i kolana ze zdalnym interfejsem bezprzewodowym. Według doniesień ten nadający się do noszenia robot może zmniejszyć wagę nawet o trzydzieści kilogramów. Jako przykład podano, że całkowite obciążenie wynoszące pięćdziesiąt kilogramów będzie przypominało noszenie tylko dwudziestu kilogramów. Aby to osiągnąć, rama do noszenia rozciąga się do ziemi, chociaż wydaje się, że nie ma innego siłownika niż pasywny mechanizm w kostce. Co ciekawe, prototyp ma podobno normalną prędkość chodzenia cztery kilometry na godzinę i biegania trzynaście i pół kilometra na godzinę, co czyni go jednym z najszybszych egzoszkieletów na świecie. Dla mieszkańców U S A jest to prędkość chodzenia dwa i pół mili na godzinę i biegania osiem i trzy dziesiąte mili na godzinę. Robot do noszenia wykorzystuje tablet do regulacji parametrów sterowania. Prototyp wojskowego egzoszkieletu jest zasilany czterema bateriami umieszczonymi na plecach użytkownika, co wystarcza na dwie godziny pracy przy normalnej prędkości chodzenia.